Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam wszystkie osoby z podznaku wagi na horoskop na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Zrobimy roczny horoskop, kochani, i sprawdzimy Waszą główną energię, sprawy emocjonalne, uczuciowe, miłosne i sprawy życiowe, finansowe, zawodowe w każdym kwartale. Trzy miesiące, sześć, dziewięć i dwanaście. Oczywiście bardzo chciałabym, żebyście pamiętali o tym, to jest bardzo ważne, że, że czas w tarocie jest relatywny, więc to jest tak z intencją na przyszły rok, ale to wiadomo, może się poprzesuwać. Więc wszystkie osoby z podznaku wagi, ascendent, księżyc, znak wedyjski. Sprawdzimy, co u Was w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Drogie Wagusie, główna energia trzy miesiące, sześć, dziewięć, dwanaście i sprawy emocjonalne, miłosne, uczuciowe. Trzy miesiące, sześć, dziewięć i dwanaście i sprawy zawodowe, życiowe. Drogie wagi, sprawdzimy, co u Was. Trzy miesiące, sześć, dziewięć i dwanaście. Sprawdzamy. Główna energia na pierwsze trzy miesiące. Tutaj może być, drogie wagi, tak, że ktoś Was tak uwodzi, uwodzi, uwodzi i wciąż uwodzi. Albo Wy będziecie kogoś uwodzić, uwodzić i tak, i to jest tak jakby cały czas jest taki jakiś podtekst pomiędzy Wami, będzie pomiędzy Wami a kimś, ale yy, i to tak długo już trwa, czyli możecie mieć na przykład jakiś taki flirt albo jakiś taki delikatny romans. To nie jest taki romans taki mocny, tylko taki delikatny, że wiadomo, że coś może z tego być, ale nic nie ma, więc ym, albo ktoś będzie Was tak właśnie uwodził, czyli tak cały czas jak będziecie z tą osobą rozmawiać, to będziecie czuć, że coś tam jest na rzeczy, albo Wy tak będziecie. No i to tak ym, długo, długo już trwa. Zobaczcie, jest planeta Saturn, planeta Saturn.
Z jakiegoś powodu, słuchajcie, albo ktoś, albo wy nie jesteście pewni, czy iść ten, o ten, o ten kroczek dalej. Z jakiegoś powodu, no. Czyli robi się, może być tak, że w ciągu tego pierwszego kwartału tutaj to zrobi się już takie kłopotliwe trochę, czyli bo energia owodzenia jest bardzo taka fajna, ale to jest taki długi proces, który się zrobił zbyt długi. Sprawy y, emocjonalne właśnie. Jest piątka mieczy i siła. Możecie poczuć, drogie wagi, że nie daje Wam to zadowolenia, nie daje Wam to satysfakcji, nie ma tej satysfakcji, nie ma już też takiego uczucia, tych motyli w brzuchu już nie ma, być może tej ekscytacji, no bo to już bardzo długo trwa. Bardzo długo jest ten proces i tak jakby nie poszliście poza miłe słówka i poza taki flirt, nie poszliście prawdopodobnie dalej, więc jest ta piątka mieczy i moc. To jest, jest ta siła, czyli tak jakby potencjał jest, ale nikt nie robi kroku. Ani wy, ani ktoś dalej. I piątka mieczy. No nie ma tego zadowolenia. Zaczyna się, zaczyna się to robić problematyczne. Mag, giermek mieczy. Dlatego tutaj waga zaczyna tworzyć w głowie inny scenariusz. Zaczynacie się zastanawiać, może to nie jest jednak ktoś dla mnie. Może skoro ja nie robię dalszego kroku, albo ktoś, albo, dla te, albo lub dla, że to jest takie aż trudne, żeby pójść o ten kroczek dalej, to może nie jesteśmy dla siebie. Mag. Zaczyna, będziecie tworzyć nową historię. Giermek mieczy. Ktoś nowy Wam się pojawi na horyzoncie. Nowa osoba, która Was zainteresuje. Może być taka, taki pierwszy kontakt w tym pierwszym kwartale. Pierwszy kontakt, pierwsza rozmowa będzie interesująca dla Was ta osoba. Rozmowa z tą osobą też będzie interesująca. Sprawy życiowe. Siódemka mieczy, dziesiątka mieczy. Tu jest taka energia, jeżeli ktoś Was będzie się pytał, czy macie, czy macie się dobrze, Wy będziecie mówić, że, że albo będziecie czuć, że tak, ale jeszcze tak troszeczkę brakuje, żeby to było takie tak, takie pewne. Czyli to jest takie, w tym wszystkim jest taka, jest taka nuta fałszu, że tak jest ta dziesiątka mieczy, czyli prawie już dobrze, ale jeszcze nie całkiem dobrze. Dwójka mieczy, paź buław, królowa pentakli. Może być też tak, drogie wagi, że te pytania właśnie będą Was tak um, zastanawiać, dlaczego nie możecie powiedzieć lub dlaczego nie jest tak, że, że możecie po prostu z całą taką świadomością powiedzieć tak, mam się dobrze, wszystko jest u mnie dobrze. Że albo to będzie chodziło o osobę, o która pyta, Albo o Was, będziecie o tym myśleć, dwójka mieczy. No, taką rozkminę będziecie mieć. Jest paź buław i królowa pentakli, ale może być też jakaś taka konkretna propozycja, czyli tutaj ktoś się pyta, jak się masz, z taką troską bardziej i Wy się tak naprawdę nad tym zastanawiacie, tak szczerze. Tutaj to jest takie szczerze, ale też myślicie o tym, dlaczego, dlaczego nie możecie właśnie powiedzieć na sto procent, że, że tak, tylko gdzieś tam jestem, tak troszkę ukrywacie coś być może przed sobą, ale przychodzi też ktoś z całkiem inną energią, ktoś, kto się nie pyta, jak się masz, tylko przychodzi do Was z propozycją, Królowa Pentakli, Paź Buław, z konkretną propozycją ktoś, słuchaj, zrobimy to, zrobimy tamto, to jest ktoś, kto po prostu nie widzi tego, co się z Wami dzieje, bo tutaj jest ktoś, kto, kto będzie widział. Sześć miesięcy, główna energia. Jakaś wiadomość do Was dotrze, słuchajcie, to może być taka wiadomość od wszechświata albo po prostu wiadomość od kogoś i to tak Was zdezorientuje to mocno. Będziecie mieć takie poczucie, tak, tak trochę tak Was wybije z, z rytmu, wytrąci z równowagi być może też. Znaczy nie w tym sensie, że się zdenerwujecie, czy, czy bardziej wytrąci Was z takiej równowagi, z takiej stabilizacji życiowej, czyli tak o co tutaj naprawdę chodzi. Być może dostaniecie też zaproszenie, bardzo to jest możliwe, zaproszenie na jakąś imprezę, na jakieś wydarzenie, może tak być. I będziecie się zastanawiać na przykład, może ktoś Was na jakiś ślub zaprosi, albo w ogóle będzie, będziecie się zastanawiać, dlaczego akurat was, was tam zaprosili, dlaczego akurat na to wydarzenie lub kto tam będzie. Będziecie dużo o tym myśleć. Będziecie być może też mieć takie rozkminy, czy w ogóle iść. Sprawy emocjonalne, giermek buław, rycerz mieczy. No jest zaproszenie. Jest was, ktoś po prostu was zaprasza. A wy jesteście bardziej w tej energii rycerza mieczy pokazani, pokazani, czyli tak mm, pierwsza myśl będzie taka, a nie idę, nie idę, w ogóle nawet nie odpiszę. Później może, a to może odpiszę, ale odpiszę, że nie idę. No, ale jest jakaś propozycja od kogoś. Być może tutaj mm, przyjdzie wam do głowy, żeby na przykład pójść na tą imprezę, na to wydarzenie z kimś i wy będziecie też proponować komuś innemu. Słuchaj, nie wiem, pójdź ze mną. Głupiec, pustelnik, wieża, król monet. Trzeba będzie się tak przełamać, wiecie? Tutaj u Was jest pokazane, że trzeba będzie się przełamać, żeby tak jakby wyjść trochę z tej jaskini, że mało tego, żeby tutaj zgodzić się właśnie na to, że pójdziecie na to wydarzenie, jeszcze tak jakby ucieszyć się, podziękować być może komuś, że w ogóle ktoś Was zaprosił, bo Wy jesteście zdezorientowani, to jeszcze trzeba będzie kogoś zaprosić, żeby ktoś na przykład z Wami poszedł. Nie wiem, z jakiego, z jakiegoś powodu to jest, to jest, że to będzie dla Was ważne. Skoro tutaj Tarot o tym pokazał, to będzie dla Was ważne. To jest jakiś, będzie taki nowy etap w Waszym życiu. Jest pustelnik i wieża, czyli tak jakby, zobaczcie, to jest taka energia, trzeba będzie wyjść z tej jaskini do ludzi, ale do konkretnego człowieka. Pójść, zaproponować, powiedzieć, rycerz miecza. Tutaj waga jest pokazana, że tak y, Tak jakby trochę nie, albo nie, niedobry czas na tą propozycję, albo to jest zbyt ważne wydarzenie, że do końca nie możecie odmówić, coś takiego. Jest król monet, czyli podejdziecie do tego tak, no dobrze, no to, to skoro tak, skoro tak trzeba, skoro tak wypada, no to ja tutaj mm, zrobię wszystko, co mogę najlepiej. Król monet. Ale będziecie mieć tak, dużo się będzie tak w wadze działo o tych emocjach. Sprawy życiowe, jest czwórka pentakli, trójka buław. No trzeba będzie tutaj jest te sześć miesięcy, słuchajcie, wyjść do ludzi. No nie ma innego sposobu po prostu. Czwórka pentakli też o tym mówi. Trzeba będzie po prostu trójka buław współpracować z kimś, podjąć jakąś współpracę, liczyć się z innymi ludźmi, na przykład z tym, jeżeli już nie będziecie coś robić sami, jest ten pustelnik i wieża, to się, to się po prostu nie udaje. Tutaj się Wam nie uda robić coś samemu, być samemu lub samej. No ciężko będzie, wieża. Może być tak, że będziecie się starać, a tutaj wszechświat będzie mówił, nie, a właśnie, że nie, nie tym razem. Nie, ciągle będziecie kogoś potrzebować. Czwórka pentakli, no trzeba będzie się otworzyć na ludzi. Trójka kielichów, no piątka pentakli, kapłan. To jest tak, z jednej strony jest ta energia braku, czyli brakuje Wam zabawy, rozmów, ludzi. Z jednej strony brakuje Wam, a z drugiej strony macie takie, takie poczucie, będziecie mieć takie poczucie, ale nie potrzebuję tego aż tak bardzo. Tak, z jednej strony tak, tak fizycznie, żeby tak wyjść, spotkać się, to tak, ale duchowo będzie Wam tak jakby w tej samotni dobrze. Główna energia dziewięć miesięcy. Wyczujecie kogoś, kto, kto jest z Wami nieszczery, ktoś, kto, kto próbuje być taki, ktoś, kto będzie Was próbował przechytrzyć. Będziecie o tym wiedzieć. Ta karta o tym, te karty o tym mówią, czyli będziecie się bronić przed taką osobą. Wyczuje, wyczuje, będziecie czuć po prostu, że to jest ktoś, kto gra ym, nieczysto. Och, jeszcze wąż. No to, słuchajcie, to jest taka energia, że to, że będziecie na przykład mieć opór, że nie będziecie odbierać telefonów albo nie będziecie się chcieli kontaktować, nie będziecie chcieli rozmawiać, to jest mało, bo to jest ktoś, kto po prostu, zobaczcie, karty mówią, że trzeba będzie od tego, od tej osoby po prostu uciec, wyjechać, ym, całkowicie zmienić, nie wiem, może numer albo, albo miasto, albo kraj, po prostu odsunąć się, zdecydowanie się odsunąć. Sama taka energia, że opór nie wystarczy, bo zobaczcie, są myszki, jest opór, mało, no to ktoś wąż, no to ktoś wyciąga tak jakby większe takie działa, więc tutaj ten rydwan, ta karta o tym mówi, że trzeba będzie po prostu mm, odsunąć się tak całkowicie, nawet tak, na, jeżeli macie taką możliwość, nawet tak, żeby ten ktoś nie wiedział, jaki ma, jaki macie numer telefonu albo gdzie mieszkacie. Miejcie to na uwadze po prostu, drogie, drogie wagi.
Że ktoś taki to jest te dziewięć miesięcy, to jest główna energia. I pewnie nie dla każdego z Was, bo to są czytania ogólne. Ale jeżeli po prostu wrócicie tutaj jeszcze w przyszłym roku na ten kanał, wysłuchacie tego nagrania i przypomni Wam się taka historia i ktoś taki się pojawi w Waszym życiu, to tak będzie wiadomo, że nie gra czysto. Od początku będzie wiadomo i Wy będziecie o tym wiedzieć. No to wtedy sobie to przypomnijcie, że po prostu, żeby tak jakby nie wchodzić w interakcję za bardzo z tą osobą, tylko od razu gdzieś zrobić tak, żeby ten ktoś nie miał do Was dostępu. Sprawy emocjonalne. Czwórka mieczy, dziewiątka kielichów. No tutaj w miłości jest tak lepiej. O, w miłości takie poczucie. No to w sumie ym, całkiem dobrze się tak mam. Ktoś Wam będzie chciał spełnić, spełnić Wasze marzenie, zrobić jakąś przyjemność. Fajna energia. Królowa monet, cesarzowa. Ale zobaczcie, to jest ktoś, kto jest taki bardzo poukładany. Ktoś, kto, ktoś, kto wie, czego chce. Ta osoba wie, czego chce, jest zdecydowana. Jeżeli, jeżeli Wam będzie, drogie wagi, przy niej lub przy nim dobrze, przy tej osobie będzie Wam naprawdę dobrze, będziecie się czuć tak rozluźnieni, nie, nie będzie, nie będzie takiej potrzeby, że trzeba się będzie pilnować. Dziewiątka kielichów. Poczujecie się naprawdę przy kimś dobrze. Te emocje przy tej osobie, te emocje, które Wam będzie dawała ta osoba, będą bardzo ważne dla Was. Po tym, po tym ją lub jego poznacie. No. Czwórka mieczy. I też dziewiątka kielichów. Zobaczcie, macie te same karty. Patrzcie, ja Wam to pokażę. Jest czwórka mieczy, niesamowite. Czwórka mieczy, dziewiątka kielichów, czwórka mieczy, dziewiątka kielichów. Nie wiem, czy widać? Widać. Te same karty w dwóch taliach i te same karty. I tutaj tak się ułożyły. No po prostu będziecie, będzie Wam dobrze. Tutaj jest pokazane, jest Wam dobrze. Może, może będzie tak, że, że, że ta osoba się nie pojawia, jeżeli się pojawi, to po prostu gdzieś czmychniecie. Bo tutaj jest takie spełnienie marzeń. Będziecie mieć takie poczucie przy kimś. Ja tak bym powiedziała, że przy kimś będziecie się czuć bezpiecznie, dobrze. Nie muszę wciągać brzucha, nie muszę się pilnować z tym, co mówię, nie muszę się, nie muszę być na czuwaniu, że ktoś mnie chce oszukać. Przy kimś. Ktoś tak jakby otoczy Was opieką. No, super energia. Niesamowite. Zobaczcie, jak się pokazało. Dziewiątka buław, dwójka pentakli, ósemka kielichów. No właśnie waga będzie tutaj, zobaczcie, będziecie mieć takie poczucie, nie muszę tego robić, nie muszę się bać, że ta osoba odejdzie, nie muszę się bać, że to jest ktoś, kto nie odbierze telefonu, nie odpisze na moją wiadomość, że dzisiaj jest, a jutro ta osoba zniknie. Nie muszę się tego bać, dwójka pentakli, dopiero będzie, czwórka mieczy, dopiero się będziecie tego uczyć, że można tak.
Że można mieć taką pewność. No, dwójka pentakli to będzie dla Was coś nowego. Dziewiątka buław, ósemka kielichów. To jest ta energia, o której mówiłam, że nie musicie się właśnie, nie musicie się martwić, nie musicie się bać tego, że ktoś odejdzie, że po prostu as mieczy. To jest taka, to będzie przy Was ktoś, kto da, da Wam taką pewność tego, że jest przy Was i to Was tak mocno, tak umocni Was ta energia. No, da Wam taką moc. dwanaście miesięcy. Zobaczcie, jest słońce. Piękna energia. Jest też karta przeszłości, ale myślę, że tutaj akurat to w, w tym czytaniu to będzie mówiło o tym, że będziecie porównywać być może w jakiś sposób to, jak wasze życie wyglądało kiedyś, a jak jest teraz. Czyli to, bo to jest spełnienie emocjonalne, dużo szczęścia, taka radość. I będziecie mieć takie poczucie być może właśnie, że te decyzje, które podjęliście wagi w przeszłości, doprowadziły was do tego spełnienia. To, że kiedyś zdecydowaliście się na coś, właśnie dało wam teraz to szczęście. No, będziecie mieć przy sobie kogoś, kogoś bardzo ważnego, słuchajcie. To jest, to jest ktoś, kto no, może być, bo jednak dwie karty to pokazały, to może być dla, nie, dla niektórych z Was, dla jakiejś osoby jednej, która mnie słucha, ktoś z przeszłości. Tutaj ta osoba, przy której tak będziecie się, tak jakbyście wrócili do domu, to może być ktoś z Was, z Waszej przeszłości, ktoś, kogo już znacie. Jeżeli tak jest, to po prostu um, pogodzicie się i to jest, jest tutaj ta energia wybaczenia. Ale dla osób, pamiętajcie, to jest, bo to jest bardzo takie dobre uczucie, to jest tak jakby, tutaj jest pokazane, jakbyście dojrzeli do tego i wy, i ta osoba. Odpowiedni czas, odpowiedni ludzie, w odpowiednim miejscu. I się po prostu spotykacie w tym czasie, kiedy po prostu to się ma zadziać. Wcześniej nie, nie dałoby rady. Bo jest karta wybaczenia, jest, zobaczcie, jest taka, taki piękny układ. Więc tutaj to może być ktoś, z kim już na przykład kiedyś się znaliście. Jeżeli to jest, to też może być nowa osoba. Jeżeli jest całkiem nowa osoba, no to jest ten element wybaczenia w przeszłości, czyli być może komuś wybaczacie, być może sobie wybaczacie. Jest nowy początek z kimś. Piękna energia. Tutaj jest taka, taki spokój, słuchajcie, czuję. Dziesiątka buław i, i rydwan. No. Kończycie właśnie taką, nie wiem, długą podróż, o, tak bym powiedziała. Kończycie taką długą podróż. Jest to zmęczenie. W poszukiwaniu kogoś, w poszukiwaniu celu życia, w poszukiwaniu miejsca na świecie, rydwan. I idziecie teraz do przodu, czyli tutaj już tak jakby zmęczeni, może będziecie mieć takie poczucie, że jesteście zmęczeni już tym szukaniem lub zmęczeni tym, że to do was nie przychodziło. To, to jest energia, która od was odchodzi, a dziesiątka buław. To jest coś, co odchodzi. Zobaczcie, jest rydwan. Idziecie do przodu z nową energią, z nową siłą. Może być tak, że to jest ktoś, no, kogo już znacie, świat. Czwórka monet.
I tutaj jeżeli pójdziecie właśnie z tą osobą dalej, to, to jest też pokazane, że, że tak jakby, drogie wagi, otworzycie się tylko dla jednej osoby, dla tej tutaj, przy której się tak czuje, czujecie właśnie, tylko dla niej, że tutaj nie będziecie dostępni, dostępne dla, na przykład dla większości ludzi, tylko tak się bardziej zamkniecie po prostu i z, tylko z tą osobą jest ta transformacja, będziecie zmieniać swoje życie, świat. Jeżeli jakaś podróż, jeżeli być może za mąż pójście, albo po prostu weźmiecie ślub, cokolwiek gdzieś się wyprowadzicie, przeprowadzicie, coś będziecie tworzyć, to z tą jedną osobą. Dla całej reszty prawdopodobnie będziecie niedostępni. Karta Gwiazdy i Król Kielichów. No to ja tak mocno czuję, słuchajcie, tutaj jest po prostu tak jakbyście no, w, albo wrócili do domu, albo osiągnęli ten cel, osiągnęli to, co chcieliście osiągnąć, jakieś spełnienie marzeń. Tutaj się poka- pokazało, pamiętacie, przy tej osobie po prostu takie spełnienie marzeń, taki powrót do domu albo zbudowanie, nawet jeżeli to nie jest taki faktycznie powrót do domu, tylko takie poczucie będziecie mieć, jakbyście wrócili do domu. O, pięknie, drugi raz słońce i ósemka pentakli. No to tutaj to już jest energia, która wchodzi na jeszcze następny rok. Jest to słońce, zobaczcie, jest karta gwiazdy, król kielichów. No po prostu takie, będziecie mieć takie poczucie, jestem z odpowiednią osobą w odpowiednim miejscu. Niczego do więcej do szczęścia mi potrzeba. Niczego ani nikogo do więcej do szczęścia mi nie potrzeba. Absolutnie. Ósemka pentakli. Niech to po prostu działa. Mhm. Super czytanie mają wagi, naprawdę. Sprawdzimy teraz, jakie są y, rady dla Was. Rady na sprawy miłosne, rady na sprawy zawodowe i taka ogólna rada dla Was na cały rok. Księżniczka była w trójka mieczy. Dochodząc do tego celu, do tego, co sobie tutaj jakiś cel daliście, na przykład jakieś zamierzenie, jakiś plan, może być tak, że tarot na to zwraca uwagę, że po drodze kogoś możecie zranić, rozczarować, zranić. To jest wasza droga, księżniczka buław, czyli wy idziecie tą drogą i żebyście na to być może zwrócili uwagę, że po drodze będzie ktoś, kto po prostu poczuje się, no zobaczcie, jest trójka mieczy, poczuje się zraniony lub zraniona. Piątka kielichów, karta księżyca. No na to, na to tarot zwraca uwagę. Piątka kielichów. I to jest ktoś, kto będzie miał do was o to żal.
Że, że tak się właśnie poczuje, bo to, jest, to są odczucia tej osoby, ale księżyc i no, żeby o tym pamiętać, bo zobaczcie, tutaj być może nawet tak jak się będziecie bardzo skupieni na tym właśnie, na tym celu, na tym, na tej realizowaniu tego i tutaj być może gdzieś przeoczycie ten moment, kiedy ktoś będzie właśnie ósemka kielichów, no, zraniony, królowa buław. Na to Wam teraz zwracam mocną uwagę. Jeżeli podczas tego roku właśnie będziecie mieć, podczas tej drogi właśnie waszej życiowej w tym roku przyszłym, znaczy w tym dwa tysiące dwudziestym szóstym, no, ktoś na przykład zakończy się jakaś wasza relacja z kimś, albo jakaś znajomość z kimś, cokolwiek wam się zakończy, no to tutaj tarot podkreśla, że to jest ktoś, kto bardzo to przeżyje. Ta osoba bardzo to przeżyje. Królowa buław podniesie się z tego, da radę, ale, ale mocno tą osobę to poszarpie. No. Sprawy zawodowe. Szóstka mieczy, książę pentakli. Tutaj jest, ewidentnie jest taki przekaz dla Was, wyjście z kłopotów. Jeżeli tutaj macie jakieś, nie wiem, kłopoty albo jakieś takie, jakiś konflikt z kimś, albo jakąś taką sytuację niepewną, wyjście z tego, książę pentakli. Jakiegoś takiego dużego sukcesu tutaj nie widzę, znaczy takie karty pokazane nie pokazują, ale wyjście z kłopotów, to już jest, będzie dużo. Kapłanka, eremita, ósemka pentakli. No tu jest taka rada, że drogie wagi, może zadziałać w waszym życiu coś, o czym teraz nawet wam się jeszcze nie śni. Znaczy w tym sensie, że nawet o tym jeszcze nie wiecie. Jest kapłanka i eremita. Że teraz waga na przykład siedzi, mnie słucha, albo gdzieś tam siedzicie, coś robicie i po prostu nie sądzicie, że coś zacznie takiego działać w waszym życiu. Świat, czwórka buław, książę mieczy, król pentakli. To jest świat i czwórka buław, czyli może być weselicho, może być za mąż pójście, tak jak tam się też pokazało, jest po prostu, możecie gdzieś wyjechać, możecie założyć rodzinę, możecie po prostu mieć stabilizację, to jest możliwe bardzo przy tej, przy tej energii, tak. Jest rycerz mieczy i król pentakli. No taka jest rada, słuchajcie, że, że warto o to walczyć różnymi sposobami, ale żeby o to walczyć. No, że warto. Kochani, teraz jeszcze sprawdzimy, jakie przesłanie dla Was na cały dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Śmiech. Śmiech ma moc uzdrawiania, przegania strach i sprawia, że czujesz się szczęśliwszy, bardziej zdecydowany i rozluźniony. Pamiętaj, że anioły potrafią latać, gdyż traktują siebie lekko. Ty też podchodź do problemów z dystansem i dostrzegaj zabawną stronę wszystkich zdarzeń. Śmiej się z samego śmie- siebie, śmiej się też wraz z innymi. Kiedy się odprężasz i śmiejesz, anioły podsuwają ci nowe pomysły, dzięki którym możesz nawet z problemu uczynić coś pożytecznego. Śmiech to promień słońca, który, który rozprasza mrok. Bądź więc wesoły i pełen radości. Afirmacja. Traktuję wszystko z humorem.
Drogie Wagusie, może faktycznie tego humoru potrzeba w tym roku. Życzę Wam wszystkiego dobrego, udanego czasu. Bardzo się czerwono zrobiło, tak magicznie. Będę czekała na Wasze komentarze i oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście tutaj w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku zaglądali na, na, do mojego, na mój kanał i do tego czytania. Hmm? Powodzenia!